Okej, słuchajcie, włączyło mi się znowu nagrywanie, więc I'm sorry, będzie to znowu w dwóch częściach. Jak nie i w trzech, jak mi się znowu telefon wyłączył. Bardzo was za to przepraszam. Yy, no, mm, wieszamy dalej. Będą po prostu e, dwa długie filmy z tego. E, dobra, ja już nie przedłużam. Wieszamy teraz mojego ukochanego pierniczka, tego słodziaka. Musimy go tutaj zawiesić. I będzie tutaj koło syrenki. I koło tej naszej pszczółki. Muszę go troszeczkę dać dalej. O, tutaj. I wygląda pięknie z tą syrenką, z tym domkiem. Super. Teraz zawieszamy na nie, naszego piesunia ulubionego. I piesunia zawiesimy tak, żeby byki go nie dorwała. Może tutaj. Zawieszamy daleko, daleko. No nie mówcie, że on nie wygląda pięknie. Taki słodziak. Okej, kolejna może być ta bombeczka. E, ona też jest mega ładna. Dobra, gdzie my sobie ją tutaj zawiesimy? Możemy w sumie tutaj, już z drugiej strony bardziej. Ale też ją będzie widać. No i pięknie. Dobra, idziemy dalej. Co my sobie tutaj teraz weźmiemy z naszych bombeczek? Co my sobie weźmiemy? Możemy w sumie tą bombkę, jak ona, mhm, ona nie ma tego sznureczka. To weźmiemy sobie już tą, chociaż w sumie grzybka możemy sobie wziąć. Tak, bierzemy tego grzybka. Okej, bierzemy naszego grzybka. Grzybek będzie tutaj, taki słodziak. Będzie tutaj wisiał koło dziadka do orzechów. Okej, teraz sobie weźmiemy tę szyszkę, bo tych szyszek mamy po prostu od groma i jeszcze trochę. Więc bierzemy. Ona jest leciutka, więc może tutaj sobie stać i super. Okej, teraz mamy ten nasz domeczek taki. Więc wieszamy. Gdzie byśmy go mogli wieszać? Zawiesić. W sumie możemy go tutaj zawiesić. Hops. No i pięknie, już ta choinka coraz ładniej wygląda. Chociaż jeszcze jest pusta. A jeszcze tyle mamy bombek, więc mamy jeszcze co robić. Jeszcze mamy te słodkości. Ja chcę jeszcze jednego. Mm. Ja ogólnie uwielbiam te słodycze z Lindta, więc niestety, ale muszę je zjeść. <laughs> Ogólnie jestem wielkim fanem e, tych słodyczy z Lindta, po prostu uwielbiam je. O, i znowu wam wsadziłam palca, przepraszam was za to, że wam wsadziłam palca teraz. Ale muszę jakoś ten telefon wsadzić. I zaraz sobie zjemy tego Lindta. On się otwiera, o nie, ale dobra.
Przepyszna. <laughs> Okej, słuchajcie, mm, ja już sobie zjadłam mojego Linda kochanego. E, teraz sobie pozawieszam sama na chwileczkę e, kilka ozdób i pocieszę się tą chwilą e, z Bekusią. E, razem sobie powieszamy e, i jak już e, powieszę parę, to później będę w, e, da-, e, w dalszym ciągu e, zwiesza-, e, zawieszać z Wami ozdoby. Ale chyba na razie z Bekusią sobie nie pozawieszam, bo Beki jest w krainie snu. Okej, słuchajcie, ja już troszeczkę pozawieszałam tych ozdób. Patrzcie, już to coraz ładniej wygląda. Jeszcze z tej drugiej strony tutaj nic nie ma prawie. Tylko są dwie ozdoby. E, ten piernik, aha, i to, i e, tutaj jeszcze na dole wisi szyszka, ale z tej strony, patrzcie. Z tej strony, no nie mówcie, że to już nie wygląda pięknie, po prostu kocham. E, więc zabieramy się za dalsze e, tutaj ozdabianie. Mm. Bekusia teraz poszła na polko, e, więc możemy dalej to zawieszać i wiem, że e, no nic po prostu nie zgryzie tutaj, więc możemy sobie na luzie tutaj e, to wieszać. Możemy to w sumie na to. O, pięknie po prostu. Okej, słuchajcie, zawieszamy kolejną bombkę. No, już ta choinka po prostu coraz ładniej wygląda. E, coraz więcej na niej jest bombeczek, ale i tak jeszcze mamy dużo bombek do powieszenia. Jest z nami tutaj Becky, która się wszystkim interesuje. A my się zabieramy za dalsze wieszanie. Jeszcze mamy dużo tych bombeczek, ale na razie w nich nie ma tych sznureczków, e, więc zaraz je będę wieszać i cukiereczki, oj, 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 i cukiereczki też na pewno powiesimy. Później jeszcze na końcu odcineczka pokażę Wam, bo też ozdobiłam moją stajnię Hobby Horse'ów. Wygląda to po prostu cudownie, więc też Wam to wszystko nagram. A na razie wieszamy sobie z Beki. Beki, pokaż się, Bekulka. Wieszamy sobie z Bekusią e, na choinkę. I wydawało mi się, że będzie chciała strasznie gryźć tą choinkę i wszystko, ale na razie jest w sumie grzeczna i no nic takiego nie robi. Więc ja dalej wieszam. I ogólnie przepraszam Was za głosy w tle, e, ale no wiecie, po prostu mm, gotuje się to coś w kuchni, więc będą takie hałasy, ale no wiecie. A my bierzemy się za dalsze wieszanie. Już to naprawdę mega ładnie wygląda, mega mi się to już podoba. Więc te szyszki ogólnie wieszam na tym najmniejszym, na tych najniższych, bo one są dość lekkie i wiem, że tutaj na przykład jak to na Bekusie spadnie, to że wiecie, nie uderzy ją tak mocno. O, ona mi przyszła pomóc tutaj wieszać. Tak ci się podoba bombka, tak? Czekaj, bo ci tu leci do oczek. Leci ci tu do oczek. Tak.
No, ona, ona też mi pomaga wieszać. Ech. No więc my sobie wieszamy. Chodź, Beki. Chodź, wybierzesz bombeczkę. No tak. Chodź, wybierzesz bombkę. Którą byś chciała bombkę? Którą byś chciała bombkę, co? Pokaż. Zobacz. Którą byś chciała bombkę? Wybierz sobie bombkę. Beki, wybierz bombkę. No, wybierz sobie bombeczkę, która ci się podoba. Może ta? Tej nie możemy zawiesić, tej nie, tej nie. Popatrz, tutaj masz dużo. Popatrz, masz takiego grzybka do wybrania. To... Tam chcesz? Tak? Chcesz grzybka? No bo popatrz, masz coś takiego bucika, taką szychę, to którą chcesz? Aha, i przepraszam was za tą skarpetę. E, którą byś chciała, Beki? Którą byś chciała? Buta? Buta byś chciała? Nie, tą nie możemy. No, którą byś chciała? Popatrz, masz taką szyszkę, Beki, patrz. Beki. Które ci się podoba? Taki bucik, takie czy takie? Które byś chciała? Szyszkę byś chciała, no to chodź. Czy buta? Szyszkę czy buta? Szyszkę? No dobrze. Beki wybrała, że bierzemy szyszkę, więc bierz, trzymaj. Beki, trzymaj szyszkę. Chodź. Chodź, idziemy ją zawiesić, tak, chodź. No chodź, idziemy zawiesić szyszkę, popatrz. No chodź! Beki, chodź! Idziemy zawiesić szyszkę. No tak, ty byś już chciała, tak. Gdzie zawieszamy szyszkę? Gdzie zawieszamy szychę? No patrzcie, jak stoi, patrzcie, jak stoi. Po prostu piesek cyrkowy. Ale nie szczekaj, nie, Bekulka! Beki! Gdzie zawieszamy? Tutaj? Tutaj możemy zawiesić, czy tutaj? Tutaj, popatrz, tu będzie ładnie wyglądać. Podoba ci się szyszka? Podoba ci się szyszka, tak? No to idziemy dalej, chodź. Idziemy dalej wieszać. Bekusiu! O, roz, rozczochrała sobie fryzurkę. Chodź, Beki, wybierzesz kolejną bombeczkę. No, wybierz. Cukiereczki? Nie. Beki, zostaw. Którą chciałabyś? Którą byś chciała? Bakulka. Znowu szychę? No to chodź, popatrz. Pani weźmie ci tu szyszkę, widzisz? Pani bierze szyszkę dla pieska. Ale to nie jest do gryzienia, Beki. To nie jest do gryzienia. No nie. Ona by to chciała zjeść, tak, widzowie. Ona by to chciała zjeść. No nie możesz tego jeść, piesuś. Piesulek. O, popatrzcie, yy, dam... Teraz sobie zmieniłam kamerkę, jakby mam ją na zero przecinek pięć i lepiej wydaje mi się, że będzie się nagrywać. Bo Beki tak skacze. Ej, Beki, zaraz to zniszczysz. Gdzie, yy, gdzie wieszamy? Gdzie byś chciała zawieszać choineczkę? Tutaj może być? Nie. Zaszczekaj dwa razy jak tak, a raz jak nie.
Czyli tak. No dobrze. No to może być tutaj. I stoi koło ciotka do orzechów. Nie gryź tego, Beki. Którą chcesz kolejną bombeczkę? Mm, ojojku. Beki, którą byś chciała bombeczkę? Zobacz. Słuchajcie, widzowie, Beki wybiera nam mm, bombeczkę, jak widzicie, jak słyszycie. Chcesz taką bombeczkę? Chcesz taką? No, taka jest zabawa po prostu z Bekusią, wiecie? Taka jest zabawa z pieskiem maleńkim. Beki ma siedem miesięcy, więc jeszcze jest szczeniaczkiem, który chce wszystko zjeść. Poczekajcie chwilę. Słuchajcie, Beki wybiera tą mm, bombeczkę. Beki, może byśmy tobie to na ogonek zawiesili, co? No nie, no żartuję. Dobra, więc bierzemy tą bombeczkę. Beki coś tam... Ojojojojej. Beki coś tam wzięła. Ale nie wiem co, ale dobra, nieważne. Miała takie jabłuszko w buzi. Czekaj, bo się rozczochrałaś, Beki! No więc wieszamy teraz tą bombeczkę. Tak Beki zadecydowała. Więc wieszamy tą. Ona ją tu całą obśliniła, jak widzicie. Brawo, Bekusiu, brawo. Tam tutaj zawiesimy, dobrze, Bekusiu? Tak. Podoba ci się? Popatrz. Fajna bombeczka, fajna. Ale nie gryź jej, nie gryź jej. Nie gryź jej, nie wolno. Chodź, wybierasz dalej. Którą chcesz jeszcze? Ona woli chodzić za mną. Tak. Tak, piesuniu mój. Piesuniu. To teraz może ja jakąś wybiorę. Ja wybrałam tą, bo bardzo ją lubię. E, I teraz idziemy ją wieszać. Mm, może sobie być e, tutaj. O, proszę bardzo. Pięknie, Beki, podoba ci się? Podoba ci się, tak? Chodź. Tędy. A ty jest moja kruszenka mała. No, przywitaj się, tak. No, więc my sobie dalej wybieramy, a ta choinka już wygląda tak. W przybliżeniu tak. I jeszcze bardziej w przybliżeniu tak. To jest na dwójce, to mamy na zero pięć. No więc ta choinka jest mega ładna i mamy taką gwiazdę. Ona się mega błyszczy. Beki, podoba ci się choinka? Twoja pierwsza choinka w życiu. O, chyba jej się podoba. No więc my sobie wieszamy dalej. I zaraz się do Was odezwę. Słuchajcie, e, ja już kończę. E, Powieszę już sobie sama resztę tych bombeczek, ale wydaje mi się, że ta choinka jest przepiękna. Później Wam podam efekt końcowy. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Zostawiajcie łapeczki w górę i subskrypcję. Jesteśmy po sto pięćdziesiąt do końca roku i pa pa!